Witajcie z Pieszyc, małego miasteczka u podnóża Gór Sowich. W zeszły weekend lało jak z cebra, więc siedzieliśmy w domu. A dzisiaj piękna, słoneczna pogoda. Jeden z ostatnich dni czy weekendów lata. Zasuwam ze strojem dla ryby. Trzymamy w piwnicy, bo w domu nie ma miejsca. Ryba już ma strój zaniesiony. My lecimy do garażu. Zobaczymy jeszcze może jakiś liścik przyszedł. No tak, no coś przyszło. Naliczenie opłat. To potem. Nie będziemy się teraz naliczeniem opłat przejmować. Dobra, idziemy dalej. Dobra, słuchajcie, nieważne tymi opłatami, abyśmy się dobrze bawili dzisiaj. I bach do garażu, idziemy się przygotowywać. Generalnie mamy wszystko przygotowane, ale wiecie. Moi drodzy, jest to ostatni tak piękny weekend z tego, co zapowiadają lata i musimy to wykorzystać. Jest 20, chyba 20, <laughs> tak, września, tak? I lecimy na zaproszenie motocyklistów z Czech do miejscowości Pilzno. Byli tutaj u nas z 3 tygodnie temu, zaprosili nas na weekend. Chcieliśmy do nich przyjechać tylko na kawę, ale no generalnie uparli się i postanowili, żeby nas ugościć przez weekend. Także wystawiamy sprzęt i do dzieła. Czekamy na rybę. Oczywiście, żeby wyjechać naszą Hanią, musimy najpierw wyprowadzić ryby sprzęt, którym sobie dojeżdża do pracy. Hanię mogę wyprowadzić ręcznie, chociaż rzadko to robię. Lepiej się wyjeżdża na siodle. Z domu przyniosłem jeden kufer, bo po prostu żeśmy w niego spakowali takie najpotrzebniejsze rzeczy, które nam się przydadzą na przebranie na wieczór przy grillu. Zaczynamy się szybko pakować i czekamy na rybę.
Ojeju, jak pięknie. Szkoda, że to mówię, że to ostatni już dzień.
Weekend.
Weekend taki piękny, no to mi nie podpowiada.
<laughs> Chodź, ryba.
Ale za rok będzie następny.
Chodź, zapraszam Cię na przejażdżkę do Pilzna. Jedziemy gdzie?
Do Pilzna.
Kto nas tam zaprosił?
Nasi widzowie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Ryba i misiek na moto, miłość, droga, wolność.
O, już wszystko przygotowane.
Oczywiście, Misiek się postarał.
A ryba nie. Ryba się sama siebie przyszykowała i to już jest wyzwanie.
Dobra, chodź tutaj jeszcze, chodź tu. Na zaproszenie naszych widzów z Czech do Pilzna. Mam nadzieję, że będzie...
A ja jeszcze bym spała troszeczkę. Troszeczkę bym spała.
Tak, no jest wcześnie, ale...
Jest wcześnie, ale jest ładnie i szkoda by było zaprzepaścić tak wczesną godzinę, żeby już ruszyć.
Dobra, nie dam rady.
Czemu?
No, bo misiek mi nie nasmarował zamków i nie dam rady, bo se palce połamię.
Podnieś do góry te okulary.
Wioleta sieka, Sławek miesza. W trasie nie...
Jesteśmy w Kudowie, Kudowa Słone, na Orlenie. Zatankowaliśmy sobie paliwko, kupiliśmy kawkę i mały chillaucik. Oczywiście co? Na słoneczku. Tak, rybcia na słoneczku, co? Co zrobiłaś? No tak, słuchajcie, było 14 stopni przez Radków, jak żeśmy lecieli, i przez drogę 100 zakrętów. Było zimno w zacienionych miejscach, ale już teraz na słoneczku rybcia się... Co robisz?
Podgrzewa.
Podgrzewa. Ryba się podgrzewa, ale mówili, że ryby podgrzewane są niedobre, że dobre są na bieżąco smażone. Prawda to?
Nie wiem.
A ty jesteś na bieżąco smażona, czy podgrzewana?
Ja często ostygam.
A ryba często ostyga, no tak. Dobra, lecę jeszcze do toaletki. Tutaj nasza Handzia na Orlenie w Kudowie. Ale ty się prezentujesz ładnie. Możesz podnieść do góry te... Dobrze kamerę. <laughs> Co ci tak skaczą te oczy? Co?
Specjalnie zrobiłam.
A, no to ładnie.
Z malowniczych Pieszyc w świat, ryba z miśkiem rusza w ślad. Honda mruczy, serca grają, w nowych miejscach się zakochają.
Przez Alpy, fiordy, pola win, w plecaku czosnek, w duszy dym. Przy ognisku smaki świata, z pasji kanał, z życia mapa.
Ryba
i misiek na moto.
Żeśmy wjechali na Orlena za Pragą, jakieś 20-30 km za Pragą i wjechaliśmy na Orlena, jeszcze raz powtarzam, żeby ociusiać się, co zrobić? Dwójeczka była?
Nie.
Nie, nie było dwójeczki. Mówi, że jedyneczka tylko, tak? U mnie też była tylko jedyneczka, ale w każdym razie mamy jeszcze pół godziny do następnej stacji, gdzie mamy się spotkać właśnie z Jarosławem i Petrą.
No.
I z Petrą, tak?
A właśnie, co chciałaś powiedzieć, że...
Że śpię.
Że śpisz?
Tak.
No, nudna jest autostrada, tym bardziej tu jest tak płasko, płaskie drogi.
Nawet łepetynkę mi tu odbiło, bo trochę za bardzo się ugniatało mi.
No, ale teraz poprawimy i tak jak puszczał, bo oni mi puszczał teraz SMS-a, że stoją, że będą o 12:30, czyli jeszcze 10-15 minut, a do tego miejsca mamy 30 minut drogi.
Mhm. A krupówki będą?
Przepraszam, nie dosłyszałem. Mikrofon przerywa. Co będzie? Co będzie?
Krupówki.
Czeskie krupówki?
Tak.
Na pewno będą jakieś. Pójdziemy gdzieś na rynek, bo powiedzieli, że nas oprowadzą po różnych fajnych miejscach. I no myślę, że coś będzie. Parę koron żeśmy wymienili, także będą krupóweczki. Pi, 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 pi. <laughs> Dobra, co ty taka rozmowna jesteś?
Bo śpię jeszcze, jeszcze się nie obudziłam. Jestem normalnie zaćpana.
O nie, zobaczcie, jak ona się ma. Jakbyście byli tutaj bliżej, to by was zjadła ryba.
No bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam.
Ej, buzi.
Od wczoraj.
Dobra, do zobaczenia na parkingu. Kuken, a YouTube. Buen voyage, o, buen voyage.
Jedu takhle tábořit, Škodou 100 na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu.
Trochę żeśmy się spóźnili.
Jožin z bažin, močálem se plíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží, Jožin z bažin, už si zuby brousí, Jožin.
Słuchajcie, dotarliśmy pod Pilzno. W oddali widać panoramę Pilzna i nasi widzowie z Czech, Petra i Jarosław, przywieźli nas na taki punkt widokowy. Poczęstują tutaj nas kawką. Spędzimy parę chwil i jeszcze chcą nam pokazać inne miejsca. Jesteśmy mega zadowoleni z pobytu tutaj. Już żeśmy się przywitali na stacji benzynowej. No nie wiemy, jak wam podziękować.
My jsme srdečně rádi, že jste se sem zastavili s náma za Plzeň, do Plzně. My vás tady srdečně vítáme, uděláme všechno pro to, aby se vám pobyt u nás líbil, abyste viděli, co jste chtěli, aby až pojedete domů, abyste měli úsměv na tváři, plné bříška a hlavu plnou zážitků.
Rozumiemy, rozumiemy, rozumiemy. O.
<laughs> Těší nás to, moc nás to těší.
Słuchajcie, naprawdę jesteście mega sympatyczną parą.
A my taky, proto se nám to líbí a jako symbol jsme vás vzali k andělovi, protože jste takový andělé z Polska.
I tak. I I jeszcze będziemy wchodzić nieraz, będzie relacja jeszcze nieraz. Także na tą chwilę żegnamy Was i do zobaczenia.
Hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bažin, močálem se plíží. Jožin z bažin, k vesnici se blíží. Jožin z bažin, už si zuby brousí. Jožin z bažin, kouše sa jerdousí. Na Jožin.
Słuchajcie, tak rozmawiamy, rozmawiamy, a Petra z Jarosławem pokazali nam, co tu jest przy tym, nie wiem, pomniku, obelisku, przy tym aniele.
Anioła.
I zobaczcie, mówią, że tu jest Biblia i
A to jest 10 przykazań.
Desatero.
10 przykazań, ale to 10 przykazań Bożych, tak?
Po czesku. No, dziewiąte, nie pożądaj żony bliźniego swego.
A, dziewiąte.
Dziesiąte, ani żadnej rzeczy, które... A to sponsor.
A w środku sponsorzy tego obeliska.
Sponzory.
Piękna sprawa, słuchajcie, piękna
Ładne, nie?
Anděl je
sprawa.
Bardzo ładne.
jeden ze symbolů Plzně.
A
Znaku.
Ve znaku.
Jarosław mówi, że anioł, angel po angielsku, po czesku angel, po polsku anioł, jest patronem, jednym z patronów Pilzna.
Anděl, anděl a je ve znaku města Plzně.
A te ręce co znaczą? Te ręce, co to znaczy? Widziałeś, bo tu takie ręce idą.
Dłonie.
To jsou ruce.
No.
A.
To nic není, to jenom.
A nie, nie, aha.
Nie, po prostu dekoracja.
Umění.
Także piękna sprawa, piękna, piękne miejsce.
Aby się tu opalało.
A!
Jo, opaloval.
<laughs> Ja bym się tu opalała.
Jožin, Jožin z bažin, močálem se plíží. Jožin z bažin, k vesnici se blíží. Jožin z bažin, už si zuby brousí. Jožin z bažin, kouše sa jerdousí. Na Jožina z bažin, koho by to napadlo? Platí jen a pouze práškovací letadlo.
Jesteśmy na wizji, także kamraty przywieźli nas na ryneczek, pokazać nam takie tutaj no, arcydzieło architektury. Z którego roku jest kościół? XII wiek, XIV?
13.
XIII wiek? No stary, stary.
13.
No, piękno architektury.
Tak jest.
Nie?
No.
Ty tam wolisz zwierzaki, a ona woli zwierzaki. Mu. <laughs> Woli...
Kráva, český kráva.
Ta. A ja wolę właśnie widoki takie, pałace, zamki, kostele, tego typu sprawy. Super, naprawdę bardzo piękne miejsce. Bardzo piękne miejsce. Ryba, dawaj, idziemy. Dawaj, wkleisz. Trzymaj.
Ale mnie zgarną?
Nie zgarną cię, zobacz inny.
<laughs> Policja mnie zgarnie.
O, jest okej. Super.
Zlej, hej, nejsme součástí stáda a láska to je náš stát. Tak buďme pro sebe hudbou, co bude pro nás dva hrát. Dál, dál, dál. Tvůj lístek už se prodal, chvíle, krok ke štěstí, my víme, že čas se zhojí, až půjdem k rozcestí, tak sníme, to se podá, na to my dva máme vlastní plán. A to, že se lístek dávno prodal, přesto s tebou letím ke hvězdám.
Słuchajcie, zajechaliśmy pod Hrad, czeski Hrad,
Radyně.
Radinie. A, tu jest taka wieża. Słuchajcie, Jarosław został tam na dole, pilnuje motocykli, a my idziemy tutaj z dziewczynami na górę. Ja tak sobie sapię, bo sapię, no bo to jest nie dla mnie taka spinaczka. No i weszliśmy na górę, że tam nas prowadzi Petra. Jakimiś tędy rycerze wchodzili w zbroi, to i my możemy wejść w strojach motocyklowych. Hrad Radinie. Także tutaj możecie sobie przyjechać i zobaczyć to właściwie ruiny zamku, ale dobrze zachowane.
Ale myśmy też byli w Polsce, to co to było? Też taki był ganeczek.
To jest makieta tego zamku, na którym jesteśmy. Tak on kiedyś w całości wyglądał, bo podejrzewam, że teraz zostały z niego tylko te dwie wieżyczki, a reszta to chyba już w ruinie. Doszliśmy na samą górę tej wieży. Petra nas tutaj przyprowadziła. Rybcia, chodź tutaj jeszcze na małym. Dla takich pięknych widoków warto było pokonać ile schodów? Nie wiesz?
Myslím, že tam je 144.
144 schody.
<laughs> To nie jest z nami tak źle.
I widoki tutaj dookoła widać pół Czech.
Že to dole bylo napsané.
Połowę Czech tu widać dookoła.
Tam je.
A tam jest Pilzno, tak? Tam jest Pilzno. A gdzie wasz jest dom? Chodź tutaj, chodź, chodźcie. W którym miejscu mniej więcej? W jakiej części miasta?
Myslím takhle tady trošku vlevo a asi vpřed.
Tam? Czy tu, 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 tu?
No, tady vpředu. No, tady vpředu někde vlevo. Ale strašně mi to jo, vidíme, ale zkresluje mi to.
No to widzicie z domu tą wieżę, ten zamek. Aha. Także przepiękne widoki. Opłacało się tu wdrapać.
Tady.
Aha. Stare Pilzno.
No, starý Plzeněc, původní Plzeň.
Także tutaj nam Petra tłumaczy, że tutaj było tak zwane Stare Pilzno, a tam się rozbudowało nowa aglomeracja, nowoczesna i urbanistycznie pewnie i dlatego to się tak rozrosło.
No. A jaka odległość jest między
Jesteśmy w drugiej wieży, w której były lochy i zobaczcie, tam mamy kawałek jakiegoś żyjątka. Nie wiem, czy to był bazyliszek. Ryba mówi, że to był bazyliszek. Także pozwiedzaliśmy hrad, pozwiedzaliśmy hrad. A ty zwiedziłaś hrad czy zamek?
Zamek?
<laughs> Ryba nie zwiedzała hradu, tylko zamek. Także tutaj ostatnie miejsce w tym hradzie. Idziemy do Motongów.
A ty?
No ja zaraz pójdę. Petra, pięknie. Jarosław, ale ty wiecie, jak pięknie teraz widać ten. Ryba, dawaj, kręć. No dawaj. O tak, brawo. Brawo. I teraz czekaj. Kiełbaski. Jajeczko. Jarosław robi jajecznicę. Pyszne ciasto ze śliwkami. No dobra. Ja jestem gotowy. Skończyła się przygoda. Jedziemy. Hello. Także my już żeśmy wyjechali. Rybcia, a ty gdzie idziesz?
No to położ.
A tu buziaczka. A tu buziaczka. Mm.
Idź szukaj kogoś.
<laughs> Jak kogoś? Kogo mam szukać? Ale o co ci chodzi z tym szukaniem?
Ja nie wiem.
Co?
Ja nie wiem.
<laughs> Nie.
To się spytaj, co to po czesku znaczy szukać.
Co to po czesku znaczy szukać? Raz. Tak, teraz wyprowadzamy Afrykę. Afrykę Twin. Przepiękny moto. I jedziemy jeszcze na małą wycieczkę po okolicy w czeskiej, na czeski. Jak ten region się nazywa?
Jižní Čechy.
Niżny Czechy.
Jižní.
Jižní.
Niżny.
Již.
Jsou Jižní Čechy.
Niżny Czechy. Także słuchajcie.
Tak źle powiedziałam. <laughs>
Ale jeszcze ryba, jak wyprowadziłem motor teraz, to ryba mówi tak: idź tam lepiej coś poszukaj.
No.
<laughs>
Na to nebyl čas.
Na to nie był czas, tak.
Mało czasu.
Także do zobaczenia przy moście. Albo u babiczki, u mamy Jarosława.
Moje mama. Ano.
Dobra, szykujemy się, pakujemy. Siedzisz?
Okej?
Já ti ukážu, jestli něco nejede. Tady jezdí auta hodně rychle vždycky.
Aha. A tutaj chyba
Rádi píšem na cizí zeď a další jed, plodí další jed. A to, že každý může mít svůj hlas, neznamená, že musíš soudit nás. Rádi píšem na cizí zeď a další jed plodí další jed. A to, že každý může mít svůj hlas, neznamená, že musí soudit nás.
Malujeme si čertov na tie cudzie steny. Nech sa tiež bojí, keď si
Jaka akcja. Normalnie zatrzymaliśmy się na tym moście.
Się obiesył normalnie na to.
I patrzcie, co tu się Jarosławowi i Petrze przyczyniło. W czasie jazdy ptaszek uderzył i się zawisł na tym. <laughs> I cały czas wisi, biedny. A jak się nazywa ta miejscowość tutaj?
Žďákovský most.
Žďákovský most. Žďákovský most.
Żdżakowski Most. Potem wam wkleimy wklejkę i miejscówkę, gdzie to jest. A teraz jeszcze pokażemy najpierw wam, jak to jest wysoko i zaraz puścimy misiolotka. Patrzcie, jak tam jest łódka płynie, jak to daleko. A ty robisz mu sztuczne oddychanie?
Ale patrz, jaki słoń, patrz, jaki maluszek.
Ojo, <laughs> sztuczne oddychanie. Ty, ale rusza okiem.
Ale co to jest? Powiedz sobie jeszcze raz, co to jest?
<laughs> Co ty?
Asi brhlík.
Pozdrawiamy.
Żal, serce płacze, już cię nigdy nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, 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 dzwoneczku, mój.
W kolejnym punkcie Rybcia. Witamy Was w kolejnym punkcie objazdu z naszymi przyjaciółmi z Czech, z Jarosławem i z Petrą. Przywieźli nas z tego mostu, co tam był, tam gdzieś ze 30 km, może ze 20, na Tamę. Tu jest Petra.
Ahoj.
Ahoj Petra. Jak się nazywa ta miejscowość tutaj, co jest ta tama?
Hráz.
Hras?
Hráz, jako začátek.
Czyli Hras. Doczytamy gdzieś w Wikipedii więcej, coś w Google'ach, to wam powiemy, ile tu jest wysokości i tak dalej, i tak dalej. A można po tamie normalnie jeździć, idzie droga. No ładne, ładne, ciekawe miejsce. I powiemy tak. Po tych wszystkich atrakcjach dzisiejszych, co zafundował nam Jarosław z Petrą, byliśmy na pięknym moście, widzieliśmy tamę, odwiedziliśmy mamę Jarosława, co widzieliście. Po prostu fajny dzień, super dzień. I jeszcze raz chcielibyśmy wam podziękować. No brak słów po prostu, jacy dobrzy ludzie, co?
Tak.
Co?
No tak.
Jarosław, Petra, dwa słowa.
Tohle je to velice vzájemný. Jsme strašně rádi, strašně rádi, že jste za náma dojeli do Plzně.
Strasznie radi.
Mohli jsme navštívit aspoň malou část různých atrakcí a pojedli jsme, popili jsme.
Pojedliśmy, tak jest.
Takhle. My jsme nepojedli, Míšek pojedl a popil.
Ale napił się.
Mi się chciał... Ale wszystko bezalkoholowe.
Přesně, všechno bez...
Tak.
Wszystko bezalkoholowe.
Potom už bezalkoholové, jenom prázdné lahve.
Dokładnie.
Ne, bylo to úžasný, jste super lidi, my vám děkujeme za to, že jste takový, jaký jste.
My wam też dziękujemy.
A pokud je 99 polského národa jako vy, milujeme všechny Poláky. Milujeme všechny Poláky.
Bardzo, bardzo miło. Dziękujemy za miłe słowa i mam nadzieję, że do rychłego zobaczenia w Pieszycach.
Budeme se těšit.
Do rychłego, do szybkiego.
Szybkiego.
Po czesku jak?
Rychle na návštěvu přijedeme.
Rychle? Rozumiemy się.
Ale ty umiesz jeden wyraz i
Brzy.
Brzy, brzy.
A,
zostanie.
Brzy.
jedziemy. Dobra, okej, kończymy.
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwon, dzwon, Dzwoń, dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, hej, cześć sokoły.
Słuchajcie, zatrzymaliśmy się już przed samą granicą. Dojechaliśmy do Nachodu. Kupimy jakieś prezenciki małe znajomym, rodzince. Pozdrawiam Antka. Antek, pozdrawiam cię i zaraz idę ci kupić flaszkę, bo wiesz, o co chodzi. Droga minęła bardzo fajnie. Czekam teraz na rybkę, bo poszła do toalety. I ja szybko wskoczę do sklepu, bo no musiała już do toalety, bo już ją <laughs> rozrywało. Było fajnie u Jarosława i Petry. Pozdrawiamy ich serdecznie. Będą to oglądać. Strasznie, strasznie dawno tam u was nie byłem. <laughs> Na granicy polsko-czeskiej z Nachodu.
Pasji kanał z życia mapa. Ryba i misiek na moto. Miłość, droga, wolność, foto. Z garnka paruje przygoda. Europa smakuje jak nowa. Z kamerą i sercem otwartym. Każdy dzień jest wart tej karty. Honda niesie ich przez świat. Smak przygody.